Tu występuje trupa Madame Iriny?
Ta. Ale wpuszczam tylko za biletami. A teraz to w ogóle żadnego przedstawienia nie ma. Tylko aktory próbę se robią. To co? Dać bilecik?
Podobno nie ma teraz przedstawienia.
Ale bilecik kupić możesz. To co? Dać bilecik?
Tak.
Masz. Jeno nie właź nikomu w oczy, bo te aktory na próbach strasznie wstydliwe.
Było już prawie dobrze, ale...
Deszcz spłynie na drogi, ciepłem słońca serca się ogrzeją.
No, co tym razem ci nie pasuje?
Sama nie wiem. No po prostu więcej ognia.
Rymu szukam. Chcesz pomóc?
Głodna się zrobiłam.
Madame Irina, czy moglibyśmy porozmawiać?
Geralt z Rivii. Jaskier tyle nam o tobie opowiadał. Przyszedł z tobą?
Nie, ale mam nadzieję, że niedługo się tu pojawi. Przychodzę w sprawie Dudu.
A w takim razie chodźmy porozmawiać do mojej kwatery na tyłach teatru. Tam nikt nie będzie nam przeszkadzać. Jak mogę ci pomóc? Dudu i Jaskier ostatnio się u nas nie pokazywali.
Jaskier ma kłopoty.
Tego się domyśliłam. Ciekawa jestem tylko, jak bardzo poważne. Uwiódł czyjąś żonę i teraz musi się ukrywać? Ułożył obraźliwy kuplet o kapłanach Wiecznego Ognia?
Gorzej. Spróbuję go z tego wyciągnąć, ale najpierw muszę skontaktować się z Dudu.
Ale on przecież też zniknął.
Mam pomysł, jak go tu ściągnąć, ale będę potrzebować waszej pomocy. Mogę na was liczyć?
Oczywiście, ale nie wiem, co moglibyśmy zrobić.
Chciałbym wystawić sztukę teatralną, coś, co ściągnie tłumy do waszego teatru.
Rozumiem. Chcecie, żeby Dudu usłyszał o przedstawieniu. Czyli to ma być jakaś zupełnie nowa sztuka. A kto ją napisze?
Priscilla, sztuka jest już gotowa. To historia o Wiedźminie, który ratuje Dopplera.
Brzmi nieźle. Chętnie rzucę okiem na tekst. Ale najpierw musimy pomyśleć o nagłośnieniu przedstawienia i jakiejś ochronie. Zajmiesz się tym?
Jak mam pomóc w nagłośnieniu tej sztuki?
Jeśli chcemy, żeby usłyszało o tym całe miasto, trzeba porozmawiać z maskonurami.
Co to za maskonury?
To grupa ulicznych artystów. Jeśli oni będą zapowiadać tę sztukę, dowiedzą się o niej nawet omułki w dokach.
Gdzie mogę ich znaleźć?
Kiedyś wynajmowali kwaterę na Okrawkach, w kamienicy przy parku, ale nie wiem, czy dalej tam są. Ostatnio nie pokazują się na mieście, może wycofali się z interesu?
Sprawdzę, czy zgodzą się dla nas pracować. Domyślam się, że sztuka o Dopplerach może być kontrowersyjna, ale żeby od razu wynajmować ochronę?
Nie wiem, czy często bywasz na przedstawieniach, ale publiczność w Novigradzie uchodzi za wyjątkowo trudną.
Zgniłe jabłka, pomidory, jajka.
Raczej topory, maczety i cegły.
No dobrze. Znasz kogoś odpowiedniego?
Może rozejrzyj się w dokach? Tam zawsze kręci się kilku takich, co za parę koron podejmą się każdej roboty.
Dzięki za pomoc. Wrócę, jak najmę ochroniarzy.
Do zobaczenia.
Ruszasz w drogę, czy z nami zostaniesz? Bezpieczniej, jak jesteś w pobliżu.
Też się czasem na coś zda.
Ładna melodia, tylko strasznie smutna.
W takim razie oddaję mój nastrój. Czego tu szukasz?
Szukam maskonurów. Dobrze trafiłem?
Nie mamy na czynsz, daj nam spokój.
Chyba zaszła jakaś pomyłka.
Przepraszam, myślałam, że właściciel kamienicy najął kolejnego oprycha, żeby zmusił nas do opłacania rachunków.
Kolejnego oprycha? Wielkie dzięki.
Wybacz, wyglądasz groźnie, a my mieliśmy ostatnio dużo problemów.
Nissa jest trochę przewrażliwiona. Wszyscy jesteśmy.
Nie chcę od was żadnych pieniędzy, wręcz przeciwnie. Jestem gotów wam zapłacić, o ile zgodzicie się nagłośnić nową sztukę Madame Iriny.
Och, obawiam się, że to niemożliwe. Od czasu, kiedy zaśpiewaliśmy balladę o kapłanie Hemmelfarcie, któremu w głowie tylko kurwy i żarcie, przyczepiła się do nas banda grubego.
Co to za jedni?
Zwykłe oprychy na żołdzie kościoła. Teraz pełno takich band.
Grozili Nisi. Powiedzieli, że przytną jej szpiczaste uszy.
Nie pozwalają nam występować. Przeganiają gapiów, niszczą instrumenty, a ostatnio bez przerwy czatują pod domem. Nie wiemy już, co mamy robić.
Posunęli się dalej niż do gróźb?
Na razie nie, ale to kwestia czasu.
Nisa słyszała, że mówili o podpaleniu.
No dobrze, a pomożecie mi z tą sztuką, jeśli załatwię, żeby Gruby i jego koledzy się od was odczepili?
Oczywiście, że tak, ale to nie będzie łatwe. Z nimi nie sposób się dogadać.
Spokojnie, są inne metody.
Powtórz, co powiedziałem. Ja, ja nic nie mówiłem.
Nie dość, że heretyk, to jeszcze łgarz. Co z nim zrobimy?
To wy jesteście...
Ej, gruby, patrzaj no. Zdaje mnie się, czy on ma kocie oczy.
Ano ma. Widać mu matkę koty na dachu dupczyli. <laughs>
Czego szukasz w mieście Wiecznego Ognia, brudasie?
Zostawcie maskonury w spokoju.
Te gnidy, co obraziły hierarchę Hemmelfarta? Co go od kurwiarzy wyzwały? Prędzej naszczam do świętego znicza. Niech no tylko zejdą poety niedojebane. W dupy im te flety powsadzam, bluźnierco.
Wtedy co piardną, to nową melodyjkę zagrają.
Spływajcie stąd, ale już.
Co? Kurwa.
Barbary go, barbary!
Nie właźcie mu pod mnie!
O, mnie! O, o kurwa. O ja pierdolę. Chłopaki!
Ale im dałeś popalić. Ach, to było piękne. Raz, dwa, przez plecy i w łeb.
Wreszcie będę mogła wyjść z domu, nie naciągając kaptura na głowę. Dziękuję, bardzo, bardzo dziękuję.
Bez przesady, nie ma za co.
Ależ jest! I dobrze pamiętam, co obiecaliśmy w zamian za pomoc. Będziemy zachwalać sztukę Iriny, aż zedrzemy sobie gardła.
Ile za to chcecie?
Nic, ty pomogłeś nam, to teraz my pomożemy tobie. Zobaczysz, spędzimy do teatru pół miasta.
Przygotujemy się szybko i ruszamy na ulicę. Do zobaczenia!
Ładna walka, niezła praca nóg.
Przyszedłeś zmierzyć się ze mną albo z Halem? Wiedźmin przeciw bestii z Metiny! Instynkt zabójcy kontra pierwotny szał!
Naprawdę jesteście Nilfgaardczykami?
Jesteśmy z Metiny, kurwa! Nie z Nilfgaardu! Wychowani przez dzikie psy na szerokich równinach Magdala! Prawdziwi bracia krwi z niesławnych, brudnych aren Metiny! Kto się odważy stawić czoło dzikusom z południa? Kto spojrzy w oczy bestiom?
Chcę was zatrudnić do ochrony. Chodzi o przedstawienie teatralne.
Mamy się z kimś napierdalać na scenie?
Macie przypilnować, żeby nikt się nie napierdalał pod sceną.
Trafiłeś pod zły adres. Nas interesuje walka.
A może załóżmy się, jeśli pokonam Hala, pójdziecie pracować dla mnie za darmo.
Widzisz, Hal nie przepada za teatrem. Sprawy sercowe. Pomińmy szczegóły. Żeby go przekonać, trzeba czegoś ekstra. Zmierz się z nami dwoma naraz. A? Walka stulecia. Wiedźmin kontra dwugłowy smok z Metiny.
A jak przegram?
Na pewno przegra. Wtedy zapłacisz podwójnie, ale będziemy dla ciebie pracować.
Dobrze, mogę zmierzyć się z wami dwoma naraz.
Najpierw daj pieniądze. Jeśli przegrasz, to zostaną u mnie.
Podwójna stawka, tak jak powiedziałeś. Jeśli wygram, wraca do mnie.
Hal, kończ z tamtym, mam coś ekstra!
Stawiam na tego z grubą życiem.
Zajdźcie go od tylca!
Nigdy się nie nauczycie.
Śmierć za śmierć! No, dostać taki piękny wpierdol to nieczęsto się zdarza, co Hal? On nie miał, ale widzę po jego gębie, że mu się podobało. Czas trochę odsapnąć. Możemy pójść i ochraniać, co tam chcesz. Za darmo, co Hal? Masz z powrotem swoje pieniądze i niech cię głowa nie boli. Zdążymy przed przedstawieniem.
Usmarkacie się ze śmiechu.
Dość mam tego wszystkiego. Kolejny przybłęda z Temerii.
Wybawiony albo triumf
Podejrzanie wyglądasz przy...
Ty jesteś ten wariat, co chciał na Skellige wpytać.
O, jesteś!
Udało mi się nająć ochroniarzy.
Świetnie! Jedna rzecz załatwiona.
Omówmy tekst sztuki.
E, to jest całkiem nieźle napisane. Byłam gotowa narazić się na kompromitację dla Dudu, ale widzę, że to może być coś naprawdę interesującego. Wiem już nawet, kogo obsadzić w rolach sługi, Wiedźmina i królowej, ale zastanawiam się nad księciem i księżniczką.
Dużo zarabiacie na przedstawienia?
No cóż, różnie bywa. Jeśli trafimy we właściwy moment, ludzie prawie nie mieszczą się na placu, ale czasem cały urobek to garść miedziaków. Oczywiście ty też dostaniesz swoją garzę. W końcu jesteś teraz częścią zespołu.
Hmm, dziękuję.
To kogo widzisz w roli księcia Dopplera?
Waham się między dwoma kandydatami. Bezpiecznie byłoby wziąć Abelarda Ryzę. Jest w naszej trupie od dawna, warsztatowo bez zarzutu, ale tłumów raczej nie porwie.
Jaka jest druga opcja?
Maksym Bollier. To wspaniały aktor i publiczność go uwielbia, ale niestety nigdy nie można mieć pewności, czy przyjdzie na przedstawienie trzeźwy, ani czy w ogóle przyjdzie.
Weźmy tego Abelarda. Wolę solidnego rzemieślnika od nieprzewidywalnego artysty.
Masz rację. Cały ten projekt jest wystarczająco ryzykowny bez Maksyma.
Zastanówmy się nad księżniczką. To mała rola, ale ważna. Kto mógłby ją zagrać?
Priscilla to dosyć oczywisty wybór. Jest młoda i ładna, ale ja mam jednak większe doświadczenie sceniczne.
Niech zagra Priscilla. Nie obraź się, ale większość ludzi...
Zwraca większą uwagę na wygląd niż na umiejętności. Rozumiem. Dam jej znać. Na pewno świetnie się spisze.
Kto zagra Wiedźmina?
To amator, nie pracowałam z nim jeszcze, ale jestem przekonana, że w tej roli sprawdzi się znakomicie.
Rozumiem, że niedawno dołączył do zespołu.
Poniekąd. No nie udawaj, że nie wiesz, o kim mówię. No chodzi o ciebie.
Żaden ze mnie aktor, nie wiem, czy zauważyłaś, ale z ekspresją jest słabo.
To się świetnie składa, bo będziesz grał Wiedźmina, a nie księżniczkę. Musisz pojawić się na scenie, żeby Dudu cię zobaczył. Po to przecież wystawiamy tę sztukę.
Racja. Jakoś na początku nie pomyślałem, że do tego dojdzie.
Nic ci nie będzie. Masz tylko wyjść na scenę z wielkim mieczem, porobić groźne miny i wygłosić kilka kwestii głosem jak spod jaj. No, chyba dasz radę.
Obsadę mamy ustaloną.
Na to wygląda. Jesteś gotowy rzucić się w wir kariery aktorskiej?
Przejrzałem tekst, zanim do ciebie przyszedłem, tak z ciekawości, więc możemy zaczynać choćby zaraz.
No, to nie traćmy czasu. Chodźmy na scenę.
Zoltan? Co tu robisz?
Słyszałem od Priscilli, że macie wystawiać sztukę i ty zagrasz główną rolę.
Nie, nie główną.
I pomyślałem sobie, że nie mogę przepuścić czegoś takiego. Powiedz, ubiorą cię w rajtuzy?
Chodźmy już, Geralt. Musisz się skupić przed występem.
Powodzenia.
Panie i panowie! Cni obywatele świętego miasta Novigrad! Witajcie! Zapraszamy na wyborną komedię pod tytułem Zmiennik wybawiony albo Triumf Wiedźmina! Wystąpią w niej Wiedźmin Geralt grający sam siebie, Katarina jako królowa, Leo Ribe jako podły sługa, w księcia wcieli się weteran nowigradzkiej sceny Abelard Ryza! W roli księżniczki ujrzycie zaś prześliczną, przeuroczą trubadurkę o słowiczym głosie Priscillę!
Królowo, ten pogromca potworów, któregoś była łaskawa wezwać, pokornie czeka w korytarzu.
Wprowadź go! Chętnie się z nim rozmówię. A ja winka łyknę, tak dla kurażu. Wiedźminie, wzywam cię w arcy delikatnej sprawie. Wiem, że potwór jakowyś pojawi się dziś na zabawie. Bądź czujny, gdy bestia się pojawi, ukróć ją o głowę. A w nagrodę dam złoto, rubiny i kołdry puchowe.
Zabijam potwory z przyjemnością i... i... odznaczam się nieludzką jurnością.
Geralt łyknął haczyk, plan się uda, to bezsporne. Na balu sprawię, by luby twej córy zmienił formę. Wówczas to pewne, głupi wiedźmin go zasiecze, a inni goście wezmą potwora na miecze.
Ech, żałować będzie kochanka me dziecię. Ale przecież nie wezmę bestii za zięcia, no przecie.
Zebraliśmy się tu z radosnej przyczyny. Dziś odbędą się księżniczki z rękowiny.
A potwora ani widu, ani słychu. Może wśród gości kręci się po cichu.
O, ukochana, długo skrywaliśmy nasze gorące uczucie. Całe miesiące wstrzymywaliśmy też cielesne chucie. Starczy już sekretów. Proszę cię, luba, o rękę. To powiedziawszy, wraz uklęknę.
Zgadzam się, ukochany, zgadzam!
Moment! Tradycja nakazuje, by narzeczeni winem toast wznieśli. Zróbcie to, albo szczęście wasze pradawna klątwa przekreśli.
Zdrada! To nie wino, tylko srebrem zaprawiona mikstura! Czuję, że zaraz wylezie ze mnie niecna kreatura.
Ludzie, to nie książę, lecz Doppler pod jego postacią. Ratuj się kto może, kryjcie się i zatkajcie uszy nacią.
To potwór, o którym mówiłam, Wiedźminie! Bij, zabij, aż krwią jego ziemia spłynie.
Przestańcie! Potwór czy nie, ja go kocham!
Chować miecze, bać się Dopplera to głupota. Zaręczam, to zupełnie nieszkodliwa istota. Pamiętajcie, nie wygląd bestie czyni, ludzie, lecz wychowanie oraz życie w brudzie.
Masz rację, Wiedźminie, to sługi podszepty nasunęły mi na myśl takie podłe koncepty. Oszczędź Dopplera, niechaj będzie mym zięciem. Człowiek czy nie, ważne, że córa kocha go namiętnie.
Morał tej historii, dobrzy ludzie, jest taki. Nie jest potworem, kto kształt ma wieloraki.
Wiedźminie, w tobie każdy Doppler ma przyjaciela. A podłego sługę czeka teraz najciemniejsza cela.
Straż! Wezwijcie straż! Niech wyprowadzi stąd tego zdrajcę!
Hola, nie słyszeliście rozkazu księżniczki? Zapraszamy!
Panie władzo, no już! Dawajcie na scenę!
Zakujcie tego zdrajcę w dyby!
Nie bój się. Wszyscy potem żyli długo i szczęśliwie.
Wkrótce potem Doppler i księżniczka ślub wzięli, a na czas wesela nawet sługę wypuszczono z celi.
Miejsce Dopplerów jest na stosie. Palić ich trzeba!
Daj spokój, nie widzisz, że to żarty są? W komedii to i gul mógłby księciem zostać. Nie przeżywaj, kurde.